Jesteśmy przed wjazdem do Wałbrzycha, ponad studwudziestotysięcznego miasta położonego w województwie dolnośląskim. Wałbrzych był niegdyś znanym zagłębiem węglowym. Jednak kopalnie zostały zamknięte. Ostatni górnik wyjechał na powierzchnię w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku.
Tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy to rok naszego urodzenia.
Tak, to właśnie wtedy zakończył się ostatni etap likwidacji wałbrzyskich kopalń. Pomimo tego, że kopalnie już dawno zostały zamknięte, Wałbrzych posiada bogate tradycje górnicze.
Tak, pozostała stara kopalnia, w której znajduje się Muzeum Przemysłu i Techniki, a w przyszłości park wielokulturowy.
Dzieje Wałbrzycha są nierozerwalnie związane z górnictwem węgla kamiennego, którego udokumentowane początki sięgają tysiąc czterysta trzydziestego czwartego roku. Wtedy to właśnie pojawiła się pierwsza wzmianka o wydobyciu węgla w tym rejonie. Miasto Wałbrzych zostało założone w tysiąc trzysta piątym roku, zaś prawa miejskie uzyskało około tysiąc czterysetnego roku. Do końca osiemnastego wieku Wałbrzych był małym miasteczkiem liczącym kilkuset mieszkańców i niewiele ponad sto domów. W dziewiętnastym wieku wraz z rozwojem górnictwa węgla kamiennego i przemysłu oraz wzrostem liczby mieszkańców miasto stało się centralnym punktem w regionie sudeckim. Przez cały dziewiętnasty i dwudziesty wiek Wałbrzych przeżywał okres intensywnej industrializacji. Położone wśród zielonych wzgórz liczne hałdy, kominy oraz wieże wyciągowe kopalń są do dziś stałym i charakterystycznym elementem krajobrazu miasta. Koniec dwudziestego wieku przyniósł upadek wałbrzyskiego górnictwa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku zamknięto ostatnią kopalnię. Pojawiły się wysokie bezrobocie oraz szereg problemów społecznych i ekonomicznych. Dzisiaj jednak ciężkie czasy miasto ma już za sobą. Powołano Wałbrzyską Specjalną Strefę Ekonomiczną, na obszarze której stworzono kilkanaście tysięcy nowych miejsc pracy. Powstały liczne fabryki sektora motoryzacyjnego i maszynowego. Rozwinął się przemysł ceramiczny i mineralny. Piękne położenie miasta i malownicze okolice sprzyjają rozwojowi turystyki. Góry Sowie, Wałbrzyskie i Kamienne, tajemnicze podziemia, liczne zamki, w tym wspaniały Zamek Książ, przez cały rok przyciągają rzesze turystów. Z miastem sąsiadują uzdrowiska Jedlina i Szczawno-Zdrój, w których to dobrze rozwinięta infrastruktura leczniczo-wypoczynkowa umożliwia pobyt tysiącom kuracjuszy. Liczący dzisiaj ponad sto dwadzieścia tysięcy mieszkańców Wałbrzych, położony zaledwie siedemdziesiąt pięć kilometrów od Wrocławia, najdynamiczniej rozwijającej się polskiej metropolii, jest drugim co do wielkości miastem województwa dolnośląskiego.
W trakcie naszego projektu będziemy starali się przybliżyć tradycje górnicze i znaleźć odpowiedzi na dwa pytania. Jaki potencjał dla obecnych mieszkańców Wałbrzycha kryje w sobie stara kopalnia oraz jaką funkcję dla lokalnej społeczności stara kopalnia będzie pełniła w przyszłości?
W tym celu porozmawiamy z mieszkańcami naszego miasta oraz, pa oraz z panem Jerzym Kosmatym, kustoszem Muzeum Przemysłu i Techniki, i panem Mirosławem Proszkiem, obecnym dyrektorem Starej Kopalni. Oczywiście też z panem Romanem Przełemejem, prezydentem Wałbrzycha.
W celu ochrony unikalnych wartości zabytkowych i historycznych w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku utworzono na terenie przeznaczonej do likwidacji kopalni Julia Muzeum Przemysłu i Techniki, które wówczas funkcjonowało jako oddział muzeum w Wałbrzychu. Obecnie muzeum udostępnia teren kopalni, prezentując wszystkie najważniejsze elementy procesu technologicznego wydobycia i przeróbki węgla kamiennego. Dla zapewnienia lepszej ochrony unikalnego zespołu zabytkowego w dwa tysiące czwartym roku kopalnia Julia została wpisana do rejestru zabytków. Wielkość budynków, ale przede wszystkim ich stan techniczny powodują konieczność intensyfikacji działań związanych z kompleksowym i zgodnym ze współczesnymi standardami zagospodarowaniem całości kopalni. Jako że skala zadania przewyższa zdolności finansowe gminy Wałbrzych, koniecznym jest ubieganie się o wsparcie finansowe Unii Europejskiej. Dlatego też w dwa tysiące dziewiątym roku na terenie kopalni Julia utworzono park wielokulturowy pod nazwą Stara Kopalnia.
To musiały być naprawdę ciekawe czasy. Dowiedzmy się czegoś więcej od pana Jerzego Kosmatego, kustosza Muzeum Przemysłu i Techniki oraz byłego dyrektora wałbrzyskich kopalń.
Więc zasadniczo pierwsza udokumentowana notatka pochodzi z roku tysiąc pięćset czterdziestego trzeciego roku z rejonu Weissteinu, czyli naszej dzielnicy Wałbrzycha obecnej, Białego Kamienia. W tym czasie bardzo szeroko rozwinęło się to górnictwo wałbrzyskie, ponieważ w tym czasie inne zagłębia jeszcze nie istniały, nie były jeszcze odkryte. Duże wydobycie właśnie pochodziło stąd i dopiero w dziewiętnastym wieku otwarto zagłębie górnośląskie, jak równie, jak również zagłębia zachodnie niemieckie, zagłębie Ruhry, zagłębie Saary. Oczywiście pierwsze wydobycie węgla było zasadniczo, powiedziałbym szczerze, prowizoryczne.
Kilofami, łopatami. Następnie z rozwojem techniki następowało zwiększenie wydobycia węgla, zwiększenie zatrudnienia i doszło do tego, że największy rozwój rozpoczynał się od początku dziewiętnastego wieku, potem przełom dziewiętnastego i dwudziestego, czyli lata mniej więcej tysiąc dziewięćset dwudziestego do trzydziestego było, to było największe wydobycie. Dlaczego ten węgiel był tak istotny? Dlatego, że był to węgiel koksujący i był bardzo potrzebny do metalurgii, która w tym czasie również się rozwijała. Szczególnie nastąpiło zwiększenie tego wydobycia węgla koksującego w okresie drugiej wojny światowej, gdyż w tym czasie na cele zbrojeniowe było potrzebne dużo stali, a do produkcji stali był konieczny węgiel wałbrzyski. Dzięki fachowcom niemieckim myśmy tą, ten okres przeszli zasadniczo bardzo płynnie, praktycznie nie zmniejszając produkcji. Zaznaczam, że w miesiącu sierpniu pracowało ponad sześćdziesiąt procent istniejących w rejonie wałbrzyskim zakładów z normalną mocą wydobywczą. Po okresie zamknięcia kopalń, staraniem Stowarzyszenia Inżynierów i Techników Górnictwa chcieliśmy za wszelką cenę zostawić jedną z kopalń jako skansen. I właśnie ta kopalnia, w której się w tej chwili znajdujemy, była najkorzystniejsza ze względu na centralne położenie, przewóz, najmniej była zniszczona, była powiedzmy taka kompletna. I tutaj zostało utworzone Muzeum Przemysłu i Techniki, którą w ubiegłym roku przekształcono na park wielokulturowy Stara Kopalnia, gdzie będzie nie tylko Muzeum Górnictwa, ale również wiele obiektów kulturalnych przynoszących dochód. W tej chwili trwa wielka przebudowa, tak ażeby na koniec przyszłego roku no, Muzeum Górnictwa ruszyło pełną parą.
Wiemy już, jak to było w przeszłości. Dowiedzmy się, co obecnie Stara Kopalnia ma do zaoferowania mieszkańcom Wałbrzycha.
A mnie ciekawi, jak stara kopalnia będzie wyglądała w przyszłości i jak wzbogaci naszą lokalną społeczność.
Chodźmy więc porozmawiać z, z obecnym dyrektorem Starej Kopalni, panem Mirosławem Brożkiem.
Moim zadaniem jest tchnięcie życia w założenie, które było przewidziane pod nazwą muzeum, a zostało przemianowane, i to chciałbym, żeby to było zaznaczone, w głowach, w umysłach ludzi na park wielokulturowy. Wielokulturowy. Specjalnie nie używamy nazwy muzeum, ponieważ jest to takie pojęcie, które zostało przez lata dosyć zaklasyfikowane jako takie trącące myszką. Chciałbym, żeby wokół starej kopalni zostało stworzone Centrum Kultury Wałbrzycha, Dolnego Śląska, a może nawet całej Polski i okolicznych części Czech i Niemiec. Chciałbym, żeby tutaj wydarzenia kultury, kulturalne, związane z kulturą, w zasadzie wymieniały się płynnie z jednego w, w drugie. Rzeczy i branże, które tutaj są, mają być zadomowione, są na tyle urozmaicone, że w zasadzie codziennie może być coś nowego. Staramy się, staramy się dostosować to miejsce do potrzeb współ, współczesnego, współczesnego, współczesnego gościa, żeby, żeby ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, mieli ochotę wracać, żeby to nie było tak, że, że ktoś przyjedzie raz i powie, a byłem, widziałem, po łacińsko veni vidi fugi, tak? Byłem, widziałem, uciekłem. Żeby to było tak, że, że tutaj będzie się chciało wrócić, żeby tak obrazowo, że, że tutaj będzie centrum ceramiki, żeby można było się w tej glinie połączyć w tworzeniu różnych elementów pod kierunkiem wykwalifikowanych artystów, ceramików i zaraz to, ten swój, tą swoją twórczość wypalić, pomalować, wypalić jeszcze raz i zabrać do domu. Żeby wydarzenia kulturalne, które tutaj będą się odbywały w, w różnych salach, były naprawdę na skalę światową, żeby tutaj naukowcy też chcieli przyjeżdżać i nie dość, że oglądać te maszyny, które są naprawdę unikatowe, to jeszcze rozmawiać o nich z, ze studentami na temat historii techniki, historii nauki.
Chciałbym, żeby to, żeby to, ta wielokulturowość była przedstawiana i była jakby częścią tego. Przecież tutaj do Wałbrzycha zjeżdżali ludzie z praktycznie z całego świata i tworzyli to miasto, i tworzyli jakby jego siłę. I no niestety przez krótki okres załamania, załamania przemysłu górniczego no, w jakiś sposób miasto ucierpiało. Natomiast to miejsce ma na celu przywrócenie wiary Wałbrzyszan w to, że, że to nie jest miasto upadających kopalń, tylko to jest miasto, w którym bardzo dużo się dzieje i to w kwestii kultury, która tutaj no, nie zawsze była na, na bardzo wysokim poziomie.
Podstawą organizacji Starej Kopalni jako parku wielokulturowego jest istniejące Muzeum Przemysłu i Techniki. Park będzie skupiał na terenie kopalni szereg różnych instytucji kultury. Oprócz ochrony i udostępniania świadectw historii wałbrzyskiego górnictwa, prezentował będzie wielokulturowy charakter regionu wałbrzyskiego, gdzie mieszały się wpływy niemieckie, polskie, czeskie, a także greckie, żydowskie oraz francuskie. Na terenie Starej Kopalni będą mieć siedzibę stowarzyszenia oraz organizacje pozarządowe. Muzeum Przemysłu i Techniki zostanie znacząco rozbudowane. Powstaną ekspozycje multimedialne, sale projekcyjne, ale przede wszystkim na bazie zachowanych wyrobisk i chodników stworzona zostanie podziemna trasa turystyczna prezentująca technologię wydobycia i transportu podziemnego węgla kamiennego. Przestrzenie wystawiennicze zostaną uzupełnione o Europejskie Centrum Ceramiki Unikatowej, gdzie swoje miejsce znajdą między innymi pracownie artystyczne, biblioteka i zaplecze socjalne. Powstaną także powierzchnie ekspozycyjne przeznaczone na wystawy czasowe związane z profilem działalności Parku Wielokulturowego.
Spotkaliśmy się również z prezydentem Wałbrzycha, panem Romanem Szełemejem.
Projekt Parku Wielokulturowego Stara Kopalnia to jest szansa na ożywienie całego kwartału, całej części dzielnicy Wałbrzycha, Śródmieścia i Biały Kamień. To jest przede wszystkim szansa na pokazanie i pokoleniom tych, którzy pamiętają górnictwo i kopalnie, ale przede wszystkim tym, którzy nigdy z przemysłem węglowym nie mieli żadnych związków, jak taki przemysł węglowy, jak kopalnia, jak tętniące serce kiedyś górniczego Wałbrzycha funkcjonowały. To jest oczywiście również szansa na stworzenie miejsca spotkań, miejsca zdarzeń artystycznych, miejsca przeżywania zupełnie niezwiązanych z górnictwem aspektów życia kulturalnego miasta. To jest miejsce, które powinno przyciągać turystów, młodzież, nie tylko z Wałbrzycha, przede wszystkim z terenu Dolnego Śląska, z kraju, ale również z Europy. Bo projekt Parku Wielokulturowego Stara Kopalnia to jest projekt europejski. On jest jedynym zachowanym w takim nie, niezmienionym kształcie obszarem poprzemysłowym, pokopalnianym w Europie. Nie ma innego miejsca, które będzie równie atrakcyjnie pokazywać, jak kopalnia, jak przemysł węglowy przez prawie sto pięćdziesiąt lat funkcjonował na terenie naszego miasta, ale w ogóle w Europie. Jest to wielka szansa na zbudowanie nowego wizerunku naszego miasta, miasta ciekawych zdarzeń, miasta spotkań, miasta osób i ludzi, którzy przyjadą tutaj, żeby zobaczyć miejsce, którego już nigdzie więcej w Europie spotkać nie można.
Dowiedzmy się, co mają do powiedzenia mieszkańcy naszego miasta. Jak pan wspomina czasy, kiedy w Wałbrzychu funkcjonowały kopalnie?
No dobrze, no sam pracowałem na kopalni.
A mógłby pan coś więcej opowiedzieć na ten temat? Jak wyglądała ta praca, jak się panu pracowało?
No dobrze mi się pracowało. No praca jak to praca pod ziemią. No, to było zjeżdżać sześćset metrów na dół pod ziemią. No.
Było bardzo dobrze, było wszystko istniało i klub G D K, a teraz wszystko ruina, wszystko pada.
Jeśli chodzi o to, to ja jestem też, byłem górnikiem. Przerobiłem trzydzieści lat tutaj.
I jak pan zniósł to, kiedy kopalnię zamknęli?
No zamknęli, no zamknęli, to ja już jeszcze przed zamknięciem tu odszedłem stamtąd. No ale dobre było, to było, były, było pracy mnóstwo, bo różne ludzie, jedni pracowali bezpośrednio przy urabianiu węgla na dole, inni w pracach pomocniczych, tu tego, tamto. Dużo miało ludzi zajęcie, były koksownie przy tym tego. No jakoś lepiej się żyło jak teraz.
Dobrze było, że były kopalnie, bo był węgiel i, i ludzie pracowali, mieli pracę, a, a teraz co? Pozamykali i bezrobocie.
Ja w ogóle wspominam bardzo dobrze tamte czasy. Myślę, że wy macie dużo trudniej.
Pod pewnymi względami macie, mamy dużo łatwiej, może te młodsze pokolenie, wy jesteście zupełnie bardzo młodym pokoleniem, więc może patrzycie na to trochę inaczej. Ja patrzę z perspektywy swoich czasów, kiedy miałam wasze lata. E, mój tata akurat nie był górnikiem, więc natomiast miałam w rodzinie też górników, e, mój wujek był górnikiem, e, jest to dość ciężka praca, więc to jest dość trudne pytanie, bardzo szerokie, więc tego nie, daje, nie damy rady ująć powiedzmy w krótkim.
A co pan sądzi o remoncie teraz w kopalni?
O, chodzi o starą kopalnię?
Czy to się panu podoba, że e, chcemy, e, ludzie chcą pokazać tą kopalnię, wyremontować ją, żeby ludzie się zjeżdżali, żeby widzieli, jak ludzie pracowali, żeby oddać tak jakby cześć górnikom, którzy tam pracowali lub może polegli?
No, dobry, to jest dobry pomysł. Oczywiście, tak. No to jest do, dobry projekt i powinien być realizowany.
Bardzo fajny projekt, bardzo fajna sprawa. Dobrze jest, żeby właśnie młode pokolenie, ludzie, którzy są w waszym wieku i czy będą w późniejszym, czy wasze dzieci, jak będą dorastały, to żeby miały możliwość zobaczenia tego, co, co było w przeszłości, tego, jak to wyglądało, jak ta praca wyglądała, jaka ciężka była to praca.
Zobaczymy, jak to będzie koniec tego projektu, ale wydaje mi się, że jeśli będzie powiązany i z dołem, żeby ludzie mieli wyobrażenie, jak to tam na dole było i jak praca przebiegała, to jest bardzo dobry pomysł.
W łaźni górniczej, w której pozostały oryginalne ubrania robocze ostatnich górników zlikwidowanej kopalni, powstanie przestrzeń dla awangardowych przedstawień teatralnych, działań i prezentacji artystycznych. Część przyległych pomieszczeń, tak zwanej Nowej Łaźni, zostanie zaadoptowana na galerię sztuki współczesnej, fotografii, wideoart i działań multimedialnych. Niejako uzupełnieniem podstawowego programu Parku Wielokulturowego Stara Kopalnia będzie siedziba Zespołu Pieśni i Tańca Wałbrzych z profesjonalnym zapleczem do prób i ćwiczeń, a także powierzchnie dla działalności instytucji pozarządowych. Stara Kopalnia nie będzie tylko i wyłącznie zbiorem instytucji kultury. Głównym założeniem projektu jest stworzenie na terenie kopalni Julia tętniącej życiem powierzchni publicznej, stanowiącej atrakcyjne miejsce spędzania wolnego czasu zarówno dla turystów, jak i mieszkańców Wałbrzycha. Będzie tu miejsce dla lokali gastronomicznych, rozrywkowych, handlowych, obiektów sportowo-rekreacyjnych czy nawet hotelowych. W całości dopełni atrakcyjnie zaaranżowana przestrzeń otwarta, której głównymi elementami będą wkomponowane niemal w rzeźbiarski sposób elementy kopalniane, wielkogabarytowe maszyny, podziemne kolejki czy obudowy chodników podziemnych. W przyszłości Park Wielokulturowy Stara Kopalnia funkcjonować będzie w powiązaniu z zespołem basenowo-sportowo-rekreacyjnym Aquazdrój przy ulicy Ratuszowej oraz ośrodkiem sportów motorowych i rowerowych zlokalizowanym na hałdzie Wiesław. Zespół architektoniczno-przemysłowy dawnej kopalni węgla kamiennego Julia w Wałbrzychu stanowi unikalny na skalę europejską zabytek techniki, niepowtarzalne świadectwo rozwoju przemysłu epoki industrialnej, ale przede wszystkim jest trwałym elementem tożsamości miasta i regionu.
Dowiedzieliśmy się, że Wałbrzych to miasto o bogatych tradycjach górniczych, które wciąż żyją wśród mieszkańców naszego miasta. Park wielokulturowy Stara Kopalnia jest ważnym ośrodkiem dla lokalnej społeczności. Tutaj funkcjonuje Muzeum Przemysłu i Techniki, odbywają się koncerty, przedstawienia teatralne, a w przyszłości Stara Kopalnia będzie nowoczesnym, multimedialnym parkiem wielokulturowym. Zapraszamy do Wałbrzycha!
Zapraszamy do Wałbrzycha.
I cicho siedźcie!
E, wiemy, wiemy już, e, jak to było w przeszłości. Dowiedzmy się obecnie, e, Stara kopalnia ma dużo... Nie, nie, bo do tego co nie zobaczyłem.
Spotkaliśmy się również z prezydentem Wałbrzycha, panem Szlemejem Rom... <laughs> Dziękujemy za... <laughs> Zapraszamy do... Tak, wszystkich tak zapraszamy do Wałbrzycha. A ja nie znam tego na pamięć. Zapraszamy do Wałbrzycha.
Zapraszamy do Wałbrzycha.
A oni?
Dobra, ała. Moje nogi.
Co?
Ja chyba tutaj wrosłem.